Witamy serdecznie, kolejne planszówki online Light. Ja jestem Gandalf.
Ja jestem Barolek, wyjątkowo.
Wspaniale. A dzisiaj Wam pokażemy prototyp gry Kurzołaki. Po angielsku, tak, Bitwa o landrynkę.
Bitwa o landrynkę.
Po angielsku będzie to Dustlings, Battle of Landrynka.
Ja tylko dodam, zanim Gandalf się rozkręci, że audycja jest nieprzeznaczona dla osób poniżej 18 roku życia.
Bo...
Zobaczycie potem.
Natomiast jest to gra, której autorem jest Krzysztof Głośnicki. Krzyśka możecie znać chociażby z gry Elect bądź Zona, który jest autorem.
Wydawnictwo What the Frog
Wydawnictwo What the Frog, dokładnie.
z Gdańska, czy też z Trójmiasta.
A proszę pana, o czym są Kurzołaki?
No i właśnie, tu się zaczyna problem.
Clash for Candy, Dustlings.
Będziemy w tej grze wcielać się w jakieś dziwne frakcje. Ja na przykład będę robalami, a Gandalf jakimiś dziwnymi rzeczami, śmieciami, flejtuchami.
Flejtuchami, albo odwrotnie.
Będziemy chodzić po brudnej podłodze i lizać landrynkę.
<laughs> Dokładnie tak to jest. Będziemy pod łóżkiem tak naprawdę, ta landrynka tam się znajduje i będziemy...
Pod łóżkiem jeszcze?
Tak jest.
Gorąco się robi, Gandalf.
Więc będziemy sobie tą landrynkę próbować wylizać. Jakkolwiek <laughs> głupio to nie brzmi. Więc może dlatego jest to 18+.
Gra jest przeznaczona dla dzieci.
Tak, gra to jest gra pojedynkowa dla od 2 do 3 graczy, jeśli będzie kampania, znaczy w kampanii na Gamefoundzie jeszcze zapowiedziany jest dodatek, który będzie na 4 pozwalał grać, ale to może na koniec o tym powiemy. Natomiast będziemy poruszać się z naszymi stworkami właśnie na naszej tutaj planszy i będziemy próbować lizać landrynkę, jakkolwiek to głupio nie brzmi. A będziemy to robić za pomocą wykonywania różnych akcji, jak również takich specjalnych żetonów. One mają swoją nazwę, nawet fajną.
Do pałki.
Do pałki. Tak, żetonów do pałki. Będziemy zostawiać jakieś plamy, będziemy przez jakieś wyrwy w czasoprzestrzeni przechodzić i tak dalej.
Mhm.
Więc dosyć taki, jak widzicie, nietypowy klimat na grę.
No dosyć nietypowy.
<laughs> Natomiast na gameplayu za chwileczkę pokażemy Wam, jak to działa.
Tak, i dodajmy też, że to jest prototyp. Nie graliśmy w niego jakoś wiele razy, ponieważ no, chcemy zdążyć na kampanię.
Tak jest.
I ja się nie odważyłem grać więcej razy z Gandalfem w to 1 na 1. <laughs> I też nie będzie takiego u nas podsumowania takiej recenzji typowej, bo raz, że to jest właśnie prototyp, a dwa, że tak szczerze mówiąc, to trochę nie jest gra dla nas, nie? Więc nie chcieliśmy...
Nawet nie trochę.
Tak.
Ale to w podsumowaniu parę słów jeszcze powiemy, natomiast tym razem lecimy.
Zaczynamy. Masz gotowy język?
<laughs> Lecimy z tym lizaniem.
Zapraszamy. No dobrze, moi drodzy, jesteśmy gotowi do gry. Jeszcze będziemy sobie wystawiać swoje jednostki. Natomiast mamy tu właśnie tą główną planszę, która składa się z takich kwadratowych pól i przeszkadzajek, gdzie będziemy się przemieszczać i będziemy dążyć do polizania tej oto landrynki pięknej.
Tak jest.
Sprawdzałem na żywo i nie jest zbyt dobra, nie ma smaku w zasadzie.
Tak, bo to jest wersja ta taka low budget, a ma być lepsza podobno na KS. Na GF.
Gandalf sprawdzał po mnie i mówi, że już trochę smaku jest.
Tak jest. <laughs> Potwierdzam.
<laughs> Tak to będzie wyglądało, moi drodzy widzowie, przez następne pół godziny. Dobra, no i tu z grubsza tyle. Będziemy wszystko opowiadać w trakcie. Natomiast jeśli chodzi o naszą planszetkę, to widzicie, jest ona dość spora. Mamy naszą całą frakcję 8 bohaterów. Nie wiem, jak to trochę wymyślam, ale prawdopodobnie tak jest.
No 8 stworów to są stwory.
I to jest talia kart, którą sobie tasujemy. Wykładamy 3 startowo i potem będziemy robić nimi więcej. Mamy plamy, które będziemy mogli zostawiać i w wersji deluxe będą one wyglądać tak. Czyli takie już,
Znaczy to nie jest wersja deluxe, czyli każdy, kto wesprze na Gamefoundzie tę grę, dostanie taką plamę. Z tego co mamy informację od wydawcy.
tak jak Gandalf powiedział, tak będzie. Mamy właśnie mnóstwo żetonów do pałki, czyli takich jednorazowych buścików i oczywiście najważniejsza rzecz, czyli tor lizania landrynki. My lubimy z Gandalfem tory i jest tutaj taki tor.
Tak jest. Ja lubię landrynki, więc u mnie się wszystko spina.
A lubisz lizać? Tak ogólnie?
Nie, ale ty podobno lubisz, więc jest dobrze.
Ja tam lubię. Dobra.
Tak, Bartek zagra robalami, ja zagram flejtuchami. To są dwie różne frakcje, które działają dosyć podobnie. W pudełku jest jeszcze jedna frakcja, tak zwana płuca, która ma zupełnie inne zasady.
Pucuj się.
I potem opowiemy troszkę, jak ona działa w podsumowaniu.
Dobrze. Czyli zaczynamy?
Tak jest, let's go.
Ja będę graczem rozpoczynającym, bo jestem robalem. Pierwsza rzecz w każdej rundzie to jest dobranie jednego kafelka do pałki, ale z racji tego, że ja jestem graczem rozpoczynającym, to ja omijam ta przyjemność w pierwszej rundzie.
Tak jest.
Następnie muszę wystawić wszystkie swoje 3 jednostki na mapę. I robię to. Jednostki mają swoje umiejętności specjalne, mają 2 życia i mają <laughs> cel polizać landrynkę. Ja wystawię sobie tak i wystawiam je tylko na tych takich szczelinach, ponieważ one stamtąd wypełzają.
Tak jest.
Mojego kornika Głodomora, czyli mojego takiego agresywnego potworka, wystawię sobie tutaj gdzieś.
No, trochę wygląda jak kot z Alicji.
Trochę tak. Utykacza, to jest mobilna jednostka moja, ponieważ ma dużo nóg. Wystawię sobie tu jeszcze bliżej. A pancernego mięczaka, czyli mojego tanka, wystawię sobie gdzieś, żeby zabezpieczał boki. Czyli na przykład tu. No i tyle.
Tyle.
No i teraz po wystawieniu jednostek będę robił akcję. Akcje polegają na tym, że wybieram sobie jednego z moich bohaterów. Muszę go, że tak powiem, zużyć. Czyli
Stwora, to nie są bohaterowie.
moi to są bohaterowie.
Bohaterowie nie liżą landrynek.
To są bohaterowie liżący landrynki. Muszę go zużyć. Ja wybiorę sobie startowo utykacza, czyli muszę jego kartę odwrócić na czarno-białą stronę. To znaczy nie mogę dwa razy pod rząd tego samego odpalać.
Tak zwana szara strona.
Szara strefa. I mogę nim zrobić te wszystkie 5 akcji, które jest narysowane tutaj, każdą maksymalnie po razie, w dowolnej kolejności i w dowolnej kombinacji.
Z pewnymi wyjątkami.
Pewnymi wyjątkami?
Tak, dopałkę może odpalić wielokrotnie.
Tak jest. Ja nie mam dopałki, jakby co, na razie. Więc zaczynam. Pierwsze co zrobię, to wykorzystam umiejętność specjalną utykacza. Raz na rundę mogę wykonać ruch na sąsiednie pole. Mój utykacz jest tutaj, ruszę się na sąsiednie pole i to jest taka akcja jednorazowa jego na rundę, nie? Następnie zrobię ruch normalny już z akcji i ruch działa w ten sposób, że mogę Dowolnym, znaczy tam gdzie on stoi, mogę w pionie lub w poziomie ruszyć się o dowolną liczbę pól. I ja będę chciał iść w stronę oczywiście landrynki, a nawet na nią wejdę sobie, bo lepiej się liże coś, jak jest się nad czymś tym. Natomiast jest tu taka mała przeszkoda, tak zwany smrodek, który działa w ten sposób, że jak się na niego wejdzie lub się przez niego przejdzie, to on zadaje jedno obrażenie.
Tak jest.
I ja to zrobię, czyli idę w dół, dowolną liczbę pól. Oczywiście nie można przechodzić przez przeszkody, no to chyba wiadomo wszyscy, tak? Smrodek mi zadaje obrażenie, więc jestem teraz taki poharatany, bo smrodek drapie i wchodzę na landrynkę. I to jest pierwsza rzecz, czyli ruch.
Mhm.
Druga rzecz, którą mogę zrobić, jest to lizanko.
Mhm.
Z racji tego, że jestem na landrynce, będę ją lizał. I lizanie landrynki polega na tym, że przesuwam się na torze lizania landrynki o jedno pole. A, to w ogóle nie powiedzieliśmy, jaki jest cel. Trzeba 5 razy liznąć landrynkę i się wygrywa.
Tak jest.
Lub też nagła śmierć, czyli wyeliminować wszystkie postacie wroga.
Mhm.
Po poliznięciu landrynki ona ucieka. Bo tak ją wyślizguje się, tak ją mocno liznąłem, że się wyślizguje.
Znaczy wyślizguje się.
I ona się wyślizguje na dowolne pole w linii wzroku.
W linii wzroku. No dowolnie.
Czyli mogę ją przesunąć albo w tą stronę, albo w tą, albo do góry nawet jakbym chciał. Ja ją przesunę delikatnie tutaj obok mnie się wyśliznęła, bo ją jednak delikatnie liznąłem.
Delikatnie.
Jestem bardzo delikatny, jeśli chodzi o lizanie.
Dobrze.
Może zastopujmy tą karuzelę śmiechu już. No i to jest tyle, bo reszta akcji, czyli gryzienie, to musiałby Gandalf być, żeby go ugryźć. I odpalenie do pałki, no to też nie mogę, bo nie mam.
Mhm.
Więc kończę swoją turę pierwszą.
Tak jest. Ok, ja na początek dobieram kafelek do pałki. I to jest kafelek, który ma jakąś tam swoją specjalną zdolność. One wszystkie są na karcie pomocy wyszczególnione, co konkretnie robią. Ten konkretnie pozwala wystawiać plamy. Plamy są takie specjalne pola, na które niektóre moje stwory oddziałują, jak również jeśli inni gracze przez nie przejdą, zadają po prostu obrażenia im. Więc to taki spoko żetonik. Natomiast jeśli jeszcze mnie nie ma mnie na planszy, muszę się oczywiście wystawić. No i teraz tak, wyzutą gumę sobie wyłożę w tym miejscu.
No to ja wyzuta guma jest takim bardziej agresywnym postacią, czy taką defensywną?
Taką wyzutą.
Wyzutą z uczuć.
Okej, no to co, ja wykładam się. Najpierw tak, wyzutą gumę sobie wyłożę w tym miejscu. Mój soczek ze słomką dam tutaj, niech będzie. I mojego
Kto?
łajnośnur wystawię sobie tam.
Sznur przez si?
Sznur, no, tak jest. Także też postacie tutaj mają całkiem konkretne nazwy.
Łajnosznur?
<laughs> No, łajnośnur.
Co za stworzenie w ogóle?
No, takie widzisz. Takie o. I co? No i teraz muszę aktywować jedną ze swoich postaci. I teraz ja się ruszę na początku moim wyzutą gumą, czyli odwracam ją na drugą stronę.
I poruszam się. Znaczy robię dowolne z tych 5 akcji, których Bartek mówił. Na początek zrobię ruch. To jest pierwsza rzecz. I możemy zrobić maksymalnie jeden ruch tylko na turę i poruszamy się tylko w linii prostej. Przez nic nie przeszedłem, więc generalnie nic się nie dzieje. Natomiast ja skorzystam teraz z mojego żetonu. Żeton możemy użyć dla jego efektu, ale możemy też wykorzystać go, aby, odrzucając go tylko, aby wykonać ruch o jedno pole na sąsiednie pole. Ruch o jedno pole, tak, na sąsiednie. I teraz to zrobię, czyli poruszę się tym moją postacią i zbiorę tak zwany okruszek landrynkowy. Okruszek daje natychmiast, jeśli skończymy na polu z tym okruszkiem, natychmiast dobieramy dwa żetony do pałki.
Do pałki.
Tak, i one mają jakieś tam swoje efekty, które będę chciał pewnie wykorzystywać w czasie gry.
Limit żetonów do pałki na ręce w jednym momencie jest 3.
Tak, więc zawsze jak dobierzemy więcej, to musimy odrzucić od razu do limitu. No i to by było wszystko na razie tyle.
Czy wszystko? Czy twoja guma ma jakieś specjalne umiejętności, o które powinienem się martwić?
Może przyciągać właśnie te żetony o tych, albo landrynkę do siebie. Wykorzystam jeszcze raz jeden żeton. Odrzucę ten, aby wykonać jeszcze jeden ruch. I teraz skorzystam ze zdolności mojej postaci, która mówi o tym, że raz na rundę mogę osłabić się, aby przyciągnąć do siebie landrynkę lub okruszek w polu linii widzenia. Czyli ta postać widzi ten okruszek, więc osłabiam się, przyciągam sobie tą landrynkę do siebie i teraz mogę wykonać akcję oczywiście lizania, czyli ciamkamy raz i tą landrynkę muszę wysunąć, ona się wyślizguje w linii widzenia, czyli na przykład w tym miejscu.
No, ale daleko się wyśliznęło.
Tak jest. No i to by było na razie tyle.
No dobra, moja tura. Dobieram żeton do pałki, bo już nie jest to pierwsza tura. Mam taki o. No i muszę aktywować jednego z moich potworków. Mogę tylko aktywować teraz pancernego mięczaka albo kornika głodomora, ponieważ utykacz jest zużyty, więc zużyję sobie pancernego mięczaka i ogień, jak to mówią.
No dajesz.
Idę. Pancerny mięczak, najpierw się nim ruszę, czyli mogę przez całą linię, ponieważ zatrzymuję się tylko w jednym miejscu. I pancerny mięczak działa w ten sposób, że on ignoruje po drodze wszystkie smrodki i wszystkie plamy. Nie dostaje od nich obrażeń, ponieważ smrodki i plamy działają tak samo. Tylko że te plamy akurat, które leżą, to są jakby te wirtualne takie trzeciego gracza, nie? Niby.
Tak, to są plamy płuca akurat, zawsze są w grze też. Natomiast przez własne plamy nie dostajemy obrażeń, natomiast jak przechodzimy przez plamy innych graczy, to je usuwamy.
Tak jest. Następnie zagram sobie żeton do pałki, który pozwala mi zrobić...
Czyli to powinniśmy usunąć, nie? Czy masz napisane, że jest?
Nie, nie usuwam. Tak, on ma właśnie taką specjalną umiejętność, że no dla niego nie działa, ale też nie usuwamy ich. Następnie zagram sobie żeton do pałki i to jest dodatkowy ruch, po prostu. Nie jeden, a po prostu cały. No więc oczywiście wbijam ślimakiem na landrynę.
Mhm.
Liżę ją. To już jest drugie liźnięcie moje i muszę ją gdzieś przesunąć.
No na pewno nie będę przechodził. Tutaj to jest bezpieczne, bo Gandalf tutaj ma zużytego tego zioma. Więc nie może go odpalić. Tu mnie ten twój.
Tutaj zanim zdecydujesz się, właśnie chcę Ci powiedzieć, jaką ma zdolność mój łajnośnur. On może się zamienić miejscem z dowolnym moim potworkiem.
Uła! No dobrze, żeś mi powiedział. A soczek, skroczek?
A jak zginie, to plamę robi. Wiadomo, jak to z soczkami bywa.
No dobrze, to w tą stronę ja sobie ją wypluję. No więcej nie robię, bo więcej nie ma sensu.
Okej, wsio.
Mhm.
No to co, ja na początek dobieram kafelek do pałki.
Do czego dobierasz?
No dobrze, ja użyję mojego łajnośnura, aktywuję go. I teraz tak, on ma taką akcję, że raz na turę mogę zamienić się miejscem z dowolnym stworem w linii wzroku.
No to gościu, czuję się oszukany.
To możesz zmienić. <laughs> Zapomnę, że to jest linia wzroku.
No pewnie, że tak. W tą stronę rzucam landrynę.
Tak, to trochę mała zmiana, bo był plan na to, ale się zepsuł.
Jeszcze się okaże, że soczek też zostawia plamę gdzieś indziej.
<laughs> Nie.
Już ci nigdy nie zaufam, Gandalf. Daj spokój, tyle landrynek razem żeśmy wylizali. A ty mnie tak oszukujesz.
Dobrze, ja sobie aktywuję soczek ze słomką i po prostu się tutaj przesunę w to miejsce. Nie, to miejsce nie będzie tutaj. No.
Wszystko?
Wszystko. Więcej nic nie robię.
Ja dobieram do pałeczkę. Ua, taką dobrałem. No i co, muszę aktywować kornika Głodomora. On jest moim najbardziej agresywnym tutaj koleżką, ponieważ on gryźć lubi lepiej niż inni. Więc ja go wystawię gdzieś defensywnie. Za dużo nim nie zrobię, szczerze mówiąc. No dobra, ruszę się nim tutaj, co by stał tak agresywnie i no tyle, nic więcej nie mogę zrobić. On ma umiejętność taką, że ogólnie to można gryźć inne potworki, nie? Jak się spotkamy, to będziemy się gryźć i on ma taką umiejętność, że bo dodatkowo do tego gryzienia można odrzucać żetony do pałki, a te, które mają gryzienie narysowane. To jest taka ikonka zębów. A u niego działa to w ten sposób, że raz na rundę mogę odrzucić dowolny kafelek i on służy jako gryzienie, takie mocniejsze. No ale na razie jest daleko, więc na razie stoi.
Okej. Czyli wszystko.
No wszystko.
Czyli co, ja dobieram żeton?
Dobieraj żeton.
Mam już 3, więc to jest jakby jestem na limicie, więcej nie mogę. No i teraz co? Aktywuję oczywiście łajność sznura swojego. To jest stwór, który potrafi się raz na rundę zamienić się z dowolnym stworem w zasięgu linii wzroku.
No, wszyscy to wiedzą.
Więc ja sobie wymienię się z tym. No i teraz właśnie wykonam ruch, czyli wykonuję ruch. Odrzucę dowolny żeton, żeby poruszyć się.
O jedno pole. No i oczywiście będziemy lizać landrynę, czyli drugie. No i teraz muszę tą landrynkę przestawić na dowolne miejsce.
No, tylko jedno masz, znaczy dwie opcje, nie? Tego. Tu albo tu.
Tutaj zrobię. Teraz skorzystam jeszcze z jednego efektu, czyli odrzucę kafelek, żeby znowu się poruszyć. I poruszam się znowu na landrynkę. I teraz landrynkę możemy lizać tylko raz na rundę. I jak wejdziemy na nią, ona automatycznie się musi wyślizgnąć w inne miejsce. Czyli ona po prostu poleci sobie w to miejsce tu.
No, ale zrobił, oszukał mnie.
No szukałem, widzisz. Też nie, przepraszam, nie tutaj. W to miejsce. Powrotem. No i dobra. I to by było w sumie na tyle. Teraz sobie odrzucę inny kafelek w takim razie. Ten odrzucę, a tamten zostawię.
No gościu.
Jest git. Możesz grać.
Widzieliście to, widzowie?
Możesz grać.
Ręce opadają. Dobieram kafelek do pałki. Taki, a może go odrzucę i wezmę inny.
A weź sobie, co tam.
I teraz, z racji tego, że wszystkie moje potwory są nieaktywne, to aktywuję je. Wszystkie. Na razie gramy tak, że się nie zabijamy, bo potem będzie już hardkorowo. No i odpalam sobie dowolnego. No i nie wiem, co Gandalf ma na ręku, no bo przecież se cofnął.
No, tylko ci ujawniłem. U mnie już pogotowiu czeka generał Gałganek, więc jak kogoś zabijesz, to generał wchodzi do gry. A jak już generał wejdzie, to koniec.
No mnie plujka bania. No liźniesz tą landrynę, nic ci nie poradzę na to, kurczaki. Dobra, aktywuję sobie swojego utykacza. I utykaczem tak, zrobię ruch w tą stronę i będzie gryz.
Będziemy gryzł, brawo.
I teraz normalnie działa to w ten sposób, że ja gryzę Gandalfa, on gryzie mnie. Bo tak to w tej grze działa, że się gryziemy nawzajem.
Znaczy w tych dwóch frakcjach one gryzą, zadając po prostu jeden damage. Mhm.
Mhm. Więc tutaj i każda postać ma dwa życia, więc one mają już po jednym i zostanie, bo są drapnięte. Natomiast można dogrywać żetony do pałki. Ja dogram oba. To jest dodatkowe ugryzienie i dodatkowa obrona. Czyli w tym momencie bronię się przed twoim ugryzieniem i zadaję ci dodatkowe. No wiem, że Gandalf ma tarczę, więc muszę go dwa razy ugryźć, żeby go dziabnąć, bo tarcza działa, po prostu ignoruje jedno obrażenie, nie?
Mhm. No ja wiem, że z tego się nie wybronię, więc wchodzi.
Tarczy nie zagrywasz.
Mhm.
Czyli ja cię tu zabijam, gryzę cię po kostkach.
Tak jest, rozwalasz mnie. Czyli jego karta spada.
Tak jest. No i ja kontynuuję swoją turę, nie? Z utykacza te żetony oczywiście spadają.
Tak, zawsze po pokonaniu wroga można wejść na jego pole.
No właśnie chcę to zrobić. Ponieważ teraz skorzystam z umiejętności utykacza, czyli raz na rundę wykonaj ruch na sąsiednie pole. Wchodzę na landrynkę, liżę ją trzeci raz. Przesuwam ją właśnie tutaj, bo to jest jedyne pole, na które mogę, bo do góry bym nie mógł, bo Gandalf tam jest. No, nie chcę tego robić. Chcę, żeby poszła w dół. I gryźć też nie można więcej niż raz, bo bez przesady.
Mhm.
Na pieszczoty trzeba zasłużyć.
<laughs>
<laughs> Więc pas z mojej strony.
Okej. Czyli teraz ja.
Czyli teraz ty.
Wspaniale, dobieram żeton.
Mam takie dwa. No i teraz co? Próbujemy coś wyrzeźbić. Znaczy tak, u mnie teraz jest taka sytuacja, że nie mam kompletu ekipy, więc dokładam nowego. Czyli zawsze oni wchodzą zakryci, czyli nieaktywni. No i tylko generała wyszukuję w swoich żetonach i go sobie wykładam.
Generał jak się nazywa? Przypomnij.
Gałganek.
Gałganek.
I teraz nowe stwory zawsze wykładamy na polach ze szczelinami. Chyba że są wszystkie zajęte, to wystawiamy je na smrodkach, ale wtedy od razu otrzymujemy obrażenie. Więc to też nie jest jakoś tam fajne specjalnie. Dobra, ja pójdę tutaj. Wystawię mojego generała i wszystkich odświeżam.
Co umie ten gałganek?
Generał może poruszyć postacią, którą widzi w zasięgu wzroku. Przekazuję jej ruch, tak jakby.
Okej.
Aktywuję sobie mojego łajnośnura i będę gryzł. Więc jako pierwszy mogę zagrać żetony jakieś, ale nie zagrywam. Znaczy zagram jeden tylko tak naprawdę z obroną, tak? A Bartek nie ma żadnych, więc nic nie może zagrać, więc w tym momencie
Czyli mój pająk jest zjedzony, a twój nic mu się nie dzieje.
tak, obydwoje dostajemy po jednym obrażeniu. Ja bronię się tarczą, więc nic mi się nie dzieje.
I mój utykacz poległ, ale co ugryzł to jego.
I od razu korzystam z opcji, że mogę wejść na pole, na którym był inny gracz.
Mhm.
A następnie skorzystam z żetonu, aby poruszyć się o jedno pole. I dzięki temu mogę polizać landrynkę, czyli od razu przesuwam się. A landrynkę przestawiam sobie w dowolne miejsce i to będzie tutaj. I jeszcze łajnośnurem nie wykonywałem ruchu żadnego, więc też się poruszę. Przechodzę przez smrodka, więc on będzie ranny. Ale tą landrynkę wyślę wtedy w to miejsce. I skorzystam z jego zdolności, że mogę się zamienić z dowolną inną postacią miejscami, czyli zamienię się z moim generałem.
Już namieszał.
Namieszane. No i dobra, to była moja akcja.
Mhm. Zabieram żeton. No i teraz ja też nie mam jednej postaci, więc muszę sobie aktywować moją plujkę banię. Ona wchodzi nieaktywna, więc dopiero ją aktywuję, kiedy te obie zużyję. No i żeton od razu wystawiam, nie?
Można wystawić na szczelinie, która jest pusta, czyli tam, gdzie jest landrynka, jest zablokowane.
To wejdzie ona sobie tutaj. No i muszę aktywować albo ślimaka, albo kornika. Dobra, ja skorzystam najpierw z żetonu, żeby się... Oczywiście aktywuję kornika. Kornika, komornika. Ten żeton odrzucam, on pozwala zostawiać plamy w sąsiednich polach, żeby się ruszyć o jedno pole, więc wchodzę sobie tutaj i dostaję okruszek, więc dobieram natychmiast dwa żetony do pałki. A następnie robię nim normalne akcje, ja tylko nim ruszę się tutaj, żeby zablokować ten soczek, żeby się nie ruszał. I to wszystko. Niestety.
No dobrze, ja dobieram dopałkę. Więc co, ja aktywuję generała.
Gałganka. No i mój generał po prostu pójdzie sobie tutaj. I od razu poliże oczywiście landrynę. I następnie ona musi gdzieś polecieć.
Mhm.
No, w linii wzroku, nie? Czyli może polecieć na przykład w to miejsce.
Może minąć?
No.
Niedobrze.
Bo linii wzroku nic nam nie blokuje, natomiast blokujemy się, jeśli chodzi o poruszanie się. Zawsze potwory innych graczy blokują przed ruchem, natomiast przez swoje możemy zawsze przechodzić. A widoczność blokują tylko przeszkody. No i to by było tyle w sumie. Tam mi pasuje. No, kończę.
No to najgorzej, bo gada tylko raz liźnie i wygra. A soczek akurat jest aktywny. Ja muszę aktywować ślimaka, bo najpierw dobieram sobie żeton. No i muszę aktywować ślimaka. To jest jedyny, który mi został. Dobra, jest jeszcze nadzieja, ponieważ ślimakiem robię ruch tutaj. I zagrywam ten żeton do pałki, który właśnie dobrałem. On działa w ten sposób, że według tego, co jest napisane, wskazuję stwora w linii wzroku i przesuwam go na sąsiednie pole. Więc ja wskazuję tego i przesuwam go na sąsiednie pole, czyli tutaj. No i dzięki temu, że on tu jest, to muszę to wymknąć. Musi mi się ta, nie?
Mhm.
Landrynka. No i oczywiście wymsknie mi się, niech tu mi się wymsknie. Gada będzie musiał przeze mnie przejść, żeby...
<laughs> Znaczy, to nie mam jak przejść, muszę cię rozwalić.
No to rozwalaj. Pamiętaj, że to jest mój, wiesz, kornik głodomór.
No, koks. No tak.
No i to wszystko, co mogę zrobić. Oczywiście ślimak omija wszystkie, olewa wszystkie smrodki i te, bo przez nie przeszedłem, nie? I plamy. I ich nie usuwa. Więc jeszcze walczymy.
I to wszystko.
No wszystko, więcej nie mogę.
Czyli tak, ja dobieram dopałkę. Mam dwie. No ale tu jakby temat się skończy, ponieważ ja mam możliwość przeskakiwania nad przeszkodami. Taką dopałkę, więc przeszkodami nad dowolnymi elementami, pustym polem, postaciami, plamami, czymkolwiek, więc mogę po prostu przeskoczyć i mogę to zrobić.
A ja nie jestem przeszkodą, ja jestem bardzo wysoki.
Ten żeton używam albo w ramach swojego ruchu, albo po prostu jako jednorazową akcję przeskoczenia nad czymś. Więc ja wystarczy, że to przeskoczę i mogę polizać tą landrynkę. No i mam piątą.
No i tak to wygląda właśnie.
Tak to wygląda. W grze, tak jak widzieliście, jest kilka różnych żetonów. Pokażmy od razu, jak to działa. Plamy pozwalają zostawiać plamy i przemieszczać się pomiędzy nimi. Czyli mogę przenieść się swoim potworem, używając takiego żetonu, na plamę, która jest na planszy. Więc dzięki temu pozwala nam to szybciej się przenosić. No i tu już resztę widzieliście, nie? Które wykorzystywaliśmy. Mamy przeskakiwanie, dodatkowe ruchy, tarcze broniące i te dodatkowe ataki, które zadają więcej damage'a.
Mi zostały takie właśnie dwa do ataku żetony, więc już trochę nic nie mogę z nimi zrobić.
Tak. No i to w sumie tyle.
Jeszcze nie, jeszcze tylko powiem, że mają takie dwa specjalne żetony muszek i właśnie Plujka Bania to jest jedyny bohater, który na nie oddziaływuje, to znaczy on działa, jej umiejętność ta specjalna działa w ten sposób, że raz na rundę mogę położyć żeton myszki na Żeton muszki na innym stworze w linii wzroku i te muszki działają jako takie dodatkowe życie, czyli taka tarczka powiedzmy, nie? Najpierw one są gryzione.
Tak. Dużo Wam nie pokazaliśmy, bo ta gra też jest dosyć szybka, tutaj za dużo nie można pokazać, no ale w sumie tyle.
No to ona tak ma działać, nie? Ma być szybka i ma się tutaj dużo nawalać.
Tak, także flejtuchy pokonały dzisiaj robaki.
Jesteś mistrzem w lizaniu landrynki, Gandalf. Jesteś z tego dumny?
Wspaniale, wspaniale. Przejdźmy do krótkiego podsumowania.
Zapraszamy. Tak właśnie wygląda rozgrywka w Kurzołaki. Bitwa o landrynkę.
Bardzo szybko.
Dwuosobowa, bo jest też wariant trzyosobowy, o której Gandalf więcej powie. Tak jak mówiliśmy we wstępie, nie będziemy tutaj robić recenzji, ponieważ no, jest to, tak jak mówiliśmy, prototyp. Nie chcemy tego jakoś nie wiadomo jak oceniać, bo to też nie jest gra kierowana dla nas, ale bardzo chcieliśmy ten tytuł pokazać, ponieważ no, lubimy się z Krzyśkiem i chcieliśmy Wam dać znać, że jest taka kampania i żebyście mogli się tym zainteresować. No i zobaczyć w praktyce, jak działa gra.
Tak, plus jakiś dodatkowy ciekawy temat jest w grach, który raczej nie jest spotykany <laughs> i dosyć czasem głupawy, ale tak widzicie.
Jest to mega głupi temat. Ja za swoje głupie żarty bardzo serdecznie przepraszam wszystkich, którzy czuli się urażeni, natomiast no, jak się wystawia piłkę, to trzeba ją kopnąć. <laughs>
Nie, w grze zobaczyliście, jak działają w sumie 4 postacie u każdego z graczy, natomiast mamy 8 łącznie u każdej osoby i każda ma jakąś specjalną zdolność, która w jakiś sposób tam oddziałuje na innych.
Tak jest.
Mamy też dodatkową frakcję, tak zwana płuca, która działa troszkę na innych zasadach. To znaczy, że ona nie ma za cel lizanie landrynki, tylko ona musi pokonać cztery stwory innych graczy łącznie. Wtedy ona wygrywa. Natomiast jakieś, dokładnie, takie mydło i generalnie ona schodzi ze swoimi żetonami do pałki na sobie, czyli są takie stosiki chodzą sobie po planszy i to jest jakby jej życie, ale jednocześnie my dobieramy z tych stosów te żetony do siebie, więc ona traci życie wraz z każdym ruchem, który wykonamy, więc też taki dosyć bardzo, bardzo asymetryczna i inna frakcja, która tutaj w tej grze jest.
Płuca, bo tam są jakieś mydła, jakieś takie żele, nie? I ona jest tylko dla trzeciego gracza, czy można grać na dwie?
Nie, można wybrać dowolne frakcje, natomiast to też pozwala grać w 3 osoby.
Mhm.
Na GameFoundzie też jest zapowiedziany dodatek Sweet Revenge, gdzie gramy, brawo, gdzie mamy czwartą frakcję, co pozwala już grać w 4 osoby i tam jest, to jest landryna, dokładnie to jest właśnie ta tytułowa landrynka, którą mamy lizać.
Słodka zemsta, przetłumaczę to szybko. No, frakcja landrynek. Gdzie będzie uciekać?
Ona w tym momencie ma do pomocy żelki misie i napierdziela wtedy inny gracz.
Pozdrawiamy wszystkich, którzy lubią misie żelki. A wiemy, że są tacy.
Tak, także jak widzicie, tam jest, no, pomysły są totalnie odjechane i dosyć tematycznie bardzo to wszystko tutaj generalnie pasuje, więc no, Krzysiek ma całkiem spoko, <laughs> spoko pomysły.
Znaczy, mnie się chyba nudzi. Powiedzmy sobie szczerze, Krzychu, nudzi się trochę, co w życiu?
Tak. Ja nie ukrywam, ja tą grę widziałem już chyba z 3 lata temu, czy nawet 4, gdzie grałem jeszcze taki bardzo wczesny prototyp i ta gra polegała wtedy jeszcze na wyciągnięciu landrynkę z podłóżka poza planszę.
No ale...
No tu zostało to zmienione, że teraz będziemy lizać tą landrynkę, więc to troszkę jakby inna forma, natomiast sam koncept gry pozostał niezmieniony, oczywiście jakieś tam zdolności, efekty Tam jeszcze chyba w jakiś sposób się wykładało, kupowało nowe postacie zamiast brania z kart, ale to już tak dokładnie nie pamiętam.
No i nie jest to ważne, bo już tak nie działa.
Dokładnie, więc jakby progres w tej grze jakby widać był zrobiony. No i ona też ma swój taki specyficzny wygląd, nie?
Mhm.
Grę możecie jeszcze wesprzeć na Gamefoundzie. Ona aktualnie jeszcze trwa, jak oglądacie ten film w dniu premiery, jeszcze przez kilka dni, 4 albo 5 dni jeszcze będzie trwała kampania. Można tam zerknąć, podlinkujemy też pod filmem i żeby się można było szybciej do niej dostać. I w sumie tyle.
Piszcie w komentarzach, co myślicie o takim temacie. Czy jest on dziwny, czy jest on śmieszny, czy on jest zupełnie dla Was. Mi się podobał temat.
<laughs> To było widać na filmie.
Tak, natomiast sama gra taka trochę jest takim bitewniaczkiem, nie? Lekko pojedynkowym.
Znaczy to jest taka, no bitewniaczek, no bardziej taka strategiczna albo na dwie osoby, gdzie przepychamy się, natomiast tak jak widzicie, grę można bardzo też szybko zamknąć, jeśli dobrze się rozstawimy i skorzystamy dobrze ze zdolności swoich postaci, nie?
Strategiczna. Mhm. Ja byłem skutecznie rozpraszany podczas tej rozgrywki, więc tak to wyszło.
Tak, jeśli gramy więcej osób, to trzeba tylko 3 razy liznąć, przepraszam, 4 razy liznąć niż zamiast 5, więc jest to dużo łatwiejsze. Mniej słodkie, ale tak. I w sumie tyle.
Tak jest. Także zachęcamy do Was, żebyście się zainteresowali kampanią. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku.
Pewnie za tydzień bądź też w środę.
No raczej bardziej w środę niż za tydzień.
Bardziej w środę.
Trzymajcie się, cześć!
Do zobaczenia, trzymajcie się.